Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Fraszek. Dzisiaj mam dla Was przygotowaną fraszkę pod tytułem Choroby. Jednak zanim do niej przejdziemy, zostawcie łapkę w górę, aby wspomóc kanał i koniecznie subskrybujcie, bo lecimy po 300 subskrypcji. I ta fraszka jest idealna na ten okres, by przypomnieć, żeby dbać o odporność i o siebie. A teraz bez zbędnego przedłużania zabieram się za czytanie. Choroby. Kiedy jesteś osłabiony, na choroby bardziej narażony. Wirusy i bakterie w ciało łatwo wnikają i tam niemałe zamieszanie wyprawiają. Taki już urok okresu jesienno-zimowego. Niełatwo uniknąć wiru chorobowego. I to była fraszka numer 17. Jeśli fraszka Wam się spodobała, nie zapomnijcie, przypominam, zostawić łapeczki w górę i podzielić się w komentarzach swoimi przemyśleniami na ten temat. Jestem ich bardzo ciekawy. Do następnej fraszki. Papatki!